No dziś pokażę Wam mój najnowszy nabytek. To jest wyrzynarka firmy Parkside. No kupiłem ją w ten poniedziałek rano. No i tak sobie leżała. No i w końcu przyszedł czas, aby ją trochę przetestować, zobaczyć. To jest model P S T K osiemset B dwa. No tutaj jak widzicie jest ta, ta jest bez tej rączki tu na górze. No tu ma dźwignię na przykład regulacji ustawienia kąta. Po przestawieniu zaciskamy. No ale my dzisiaj będziemy sobie na prosto. Tu jest na przykład włączenie i wyłączenie lasera. Tu z tyłu jest regulacja ilości skoków. No, czyli jak większe obroty, no to mamy więcej skoków. Wolniejsze obroty, mniej skoków. Tu jest do wyłączenia i wyłączenia odciągu. Tu jest włączenie i wyłączenie wyrzynarki. No, a tu jest jeszcze jakiś taki przełącznik, na razie go nie będziemy stosować. Tutaj jest samo mocowanie o, brzeszczota. O, sobie tutaj jest taka specjalna dźwignia, którą przesuwamy w ten sposób i wtedy mamy możliwość zamocowania brzeszczota. Jak puścimy, to po prostu brzeszczot nam się mocuje. No teraz wyjmiemy sobie jeden z brzeszczotów, bo tu są na przykład trzy brzeszczoty do drewna. Zaraz pokażemy, czym one się różnią. Trzy skleiły się i nie chcą wyjść, ale zaraz je poprosimy, żeby wyszły. Coś się zablokowały się w torebce. A już mamy trzy wyjęte, jeszcze ten jeden uparty. Dobrze. Już mamy wyjęte. No zobaczcie, czym się różnią. No te trzy to są do drewna. Czyste drewno, czyste drewno, czyli znaczy bez gwoździ pewnie i bez żadnych sęków. Tu jest jeden brzeszczot do metalu. Od razu widać, że jest drobniejszym zębem i ma napisane nawet H S S. My dzisiaj będziemy korzystać tylko z tego jednego brzeszczotu do drewna. Resztę chowamy, później tamtego też po ćwiczeniach schowamy. No i teraz mocujemy brzeszczot w ten sposób. Oczywiście robimy to wszystko na wyłączonej maszynie. Odciągamy tą dźwignię, wsuwamy brzeszczot O, żeby nam zaskoczyło i trzymało. No i teraz możemy sobie założyć osłonę. No i już mamy zamocowane. Teraz uprzątniemy sobie troszeczkę ze stołu. Tu mam przygotowaną deskę. Zrobimy sobie dwa proste cięcia. No i po okręgu. Powiem, że to jest moje, jak to się mówi, pierwszy raz do czynienia z takim sprzętem. No w tej chwili jest włączony. O, widzicie? Teraz jest laser włączony, a w tej chwili jeszcze się świeci, ale tutaj o, jeszcze jest tak zwane podświetlenie. O, kilka pozycji. My nie będziemy dzisiaj korzystać z tego lasera, nie jest nam potrzebne. Tu jeszcze jest możliwość cięcia przy linii. Z jednej strony można ustawić i z drugiej strony za pomocą takiego ogranicznika. No i teraz włączamy i zobaczymy. Nie trzeba, jak w momencie włączenia, nie trzymać blisko y, brzeszczota rąk, żeby tam coś się nie stało. Włączamy i zobaczymy. Za wolne obroty. Zobaczymy, jak to będzie Jackowi szło. Mój pierwszy raz. Troszkę wolne obroty. Troszkę zwiększymy obroty. Zobaczymy, że... No, no mamy ucięte. Powierzchnia nawet, nawet bardzo ładna wyszła, gładka. No cięcie to, tak jak nie wiem, tam pisaliście, ja też myślę tak, że leciutko coś na prawo ściąga, ale to prawdopodobnie ten typ ma. No i teraz będziemy, spróbujemy wyciąć kółko i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No, jak na pierwszy raz, to myślę, że całkiem dobrze. Drzewo twarde, bardzo suche, no trudniej się dużo tnie, ale my mamy, jak wiecie, tokarkę, także możemy sobie z takim krążkiem doskonale poradzić. Także musi być dobrze zamocowane, sztywne, no i wtedy sobie można ciąć. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki.